Idolek, idolek może być tylko jeden. I w tej edycji ten zaszczyt przypada pani Abigail Jaros.
Abigail Jaros to tegoroczna zdobywczyni tytułu Idolka dwa tysiące dwadzieścia pięć w konkursie piosenki organizowanym przez Młodzieżowy Dom Kultury. Podczas koncertu finałowego, który odbył się w sobotni wieczór, nastolatka wykonała utwór Moknie w deszczu diabeł.
Jaś mnie złości, złości, tak jak mało kto. Bo do uczciwości mnie namawia wciąż. Jaś ma kumpla, który ile tchu wciąż przytakuje mu. Mhm, aha, wow.
Dla Abigail był to drugi udział w konkursie piosenki Idolek. Po raz pierwszy wystąpiła dwa lata temu, otrzymała wtedy wyróżnienie. Jak przyznała, bardzo jej się spodobał ten konkurs.
Chcę się rozwijać oraz y, ludzie, y, kiedy wystąpię na tej scenie, to ludzie z widowni mogą się zainteresować moją osobą, co może przynieść mi większy sukces w przyszłości.
Nastolatka swój talent na co dzień szlifuje na zajęciach w sekcji wokalnej w Miejskim Ośrodku Kultury. Oprócz tytułu Idolka laureatka otrzymała nagrodę w postaci wysokiej klasy mikrofonu. Jury pod przewodnictwem Piotra Ranfelda, śpiewaka z Filharmonii Łódzkiej, oprócz Idolka przyznało trzy nagrody. Pierwsze miejsce ex aequo zajęli Antonina Bednarkiewicz oraz Hanna Pacholak. Drugie miejsce zajęła Hanna Kurlapska, a trzecie Barbara Cielek. Powiatowy konkurs piosenki Idolek to sztandarowa impreza M D K u organizowana w czasie ferii zimowych.
No, oczywiście bez idolka nie ma ferii, no chyba nikt z nas nie jest w stanie sobie wyobrazić. Codzienne zajęcia nie zastąpią idolka, a więc cieszymy się wszyscy i jak co roku okazało się wielu chętnych do udziału w konkursie, więc my się z tego cieszymy.
Jak zawsze konkurs rozpoczęto od eliminacji wstępnych w pierwszym dniu ferii.
Tam dzieci zaśpiewały a cappella dwie piosenki, bądź jedną, jeśli sytuacja dla jurorów okazała się jasna po pierwszym wykonaniu. I spośród tego grona dziewiętnastu uczestników do finału trafiło dwunasty, dwunastka najlepszych.
Mhm. A w tej dwunastce są osoby, które już wcześniej brały udział.
Tak, tak, dzieci wracają, szczególnie te, które jeszcze idolka nie zdobyły. Cały czas walczą.
Do grona tych osób należy między innymi Dawid Worpus.
To już trzeci raz. Mm, Dwa lata temu zająłem trzecie miejsce, rok temu pierwsze, no i zobaczymy, co będzie w tym roku.
Czyli co, do trzech razy sztuka?
No może.
Chciałbyś w końcu zdobyć tego idolka?
Ale to jak zdobędę tego idolka, to nie będę już tu mógł przychodzić, jak taka przygoda fajna to wtedy.
No właśnie, jak będziesz wspominał ten konkurs?
Bardzo fajnie.
Mhm. Co takiego fajnego jest w tym konkursie?
No, y, są fajne kwalifikacje, potem są mm, warsztaty, na których możemy się y, doświadczyć y, innych wrażeń i możemy się wiele nauczyć.
Zacznij od nim słońce po dach zeskoczy jak kot po nocy ćmej.
Wspomniane trzydniowe warsztaty wokalne przygotowujące uczestników do występów prowadzi co roku nauczycielka śpiewu w Młodzieżowym Domu Kultury Magdalena Filipiak.
Pani Magda Filipiak oczywiście stanęła na wysokości zadania. Pięknie dzieci przygotowała w ciągu tego tygodnia, pracowała intensywnie z nimi. Dzieci były bardzo zaangażowane i chcę powiedzieć, że tak jak zawsze, oprócz tych prezentacji, którymi walczą o tytuł Idolka, dzieci wystąpią w piosence zespołowej. Również będą te osoby, które nie trafiły do dwunastki, a zechciały kształcić swój głos i przychodziły na te warsztaty cały tydzień.
Te warsztaty wokalne dają mi e, możliwość rozwinięcia się, przez co staję się moim zdaniem lepszym piosenkar- lepszą piosenkarką.
Prezentowane podczas finału piosenki to najczęściej wybór pani Magdaleny, choć nie zawsze.
O właśnie, odwieczny problem. Pamiętam, jak w historii tego konkursu na jego w początkowym okresie na powiedzmy dwudziestu pięciu startujących dwudziestu śpiewało Agnieszkę. Często trzeba użyć różnych sposobów na to, żeby dziecko przekonać do tego, żeby jednak zmieniło repertuar, bo, bo niekoniecznie charakterem swoim pasuje do tego typu zabawy. Ale też pani Magda jako doświadczona osoba w kształceniu głosu wie, w której piosence dziecko zaprezentuje się lepiej niż, niż ta, w której samo, którą samo wybrało. Także no, tutaj jest właśnie ta pomoc nauczyciela.
Powiatowy konkurs piosenki Idolek jest wyjątkowy, ponieważ jego celem jest wyłonienie talentów, a M D E K jest właśnie miejscem ich odkrywania. Na dłuższą relację z finałowego koncertu zapraszamy do programu Puls Miasta. Program Zrób to sam Adama Słodowego pamiętają zapewne rodzice i dziadkowie uczestników zajęć, które w czasie ferii zimowych zorganizowało Muzeum Miasta Pabianic. Na warsztatach dzieci i młodzież miały za zadanie wykonać karmnik dla ptaków.
Pokazałem im film Adama Słodowego Z cyklu Zrób to sam, a następnie dzieci starają się odtworzyć to, co pan Słodowy pokazywał pięćdziesiąt lat temu, czyli budują karmnik dla ptaków. Mamy jeszcze zimę, więc pora odpowiednia, żeby coś takiego stworzyć.
Do wykonania karmnika muzeum przygotowało niezbędne materiały typu sklejki, listewki i sznurek.
Przede wszystkim to dzieci wiercą w sklejce za pomocą starych, kilkudziesięcioletnich, oryginalnych P R L-owskich wierteł takich ręcznych i to jest podstawowa atrakcja na dzisiaj, no bo e, dzisiaj wiadomo, raczej już elektrycznie wszystko robią. E, później przeplatają przez to sznurki, mogą to wszystko jeszcze ozdobić, e, robią taki mały karmniczek w ramach jakby tego, taką, taką rynienkę dla, do wysypania tego, tego zboża dla ptaków, e, m, przepuszczają te sznurki, wiążą i w ten sposób powstaje taki bardzo prosty karmnik, m, który można by wykonać tutaj u nas w godzinę w Muzeum Miasta Pabianic.
Jak się okazało, uczestnicy całkiem nieźle poradzili sobie z tym zadaniem. Na pewno dobrze się przy tym bawili. Niektórym w zbudowaniu karmnika pomagali opiekunowie. Prace mają się ku końcowi już.
No powiedzmy, konstrukcję tak, staramy się tutaj złapać i później w drugim etapie będziemy ozdabiać.
Zadanie łatwe, trudne do wykonania, powiedz.
No trochę trzeba było się napracować, ale nie aż tak dużo.
A przy czym najwięcej pracy? Co wymagało najwięcej pracy?
Ja myślę, że te sznurki i ich zawiązywanie.
A wiercenie otworów? Takim
No to jest żmudna, no ale taka praca nie, nie wymagająca.
Warsztaty poprzedziło zwiedzanie wystawy muzealnej Dyskretny urok meblościanki, czyli Pabianice w okresie P R L u.
No niektóre dzieci to ledwie wierzą, że to, co pokazują, to naprawdę miało miejsce. <laughs> Jak ja opowiadam o świecie bez y, takich zabawek, jakie są dzisiaj, bez internetu, bez telewizji na żądanie i tak dalej, to nie, nie, średnio wierzą w to, że to wszystko się wydarzyło. W kartki też za bardzo nie wierzą w to, że w sklepach wszystkiego nie było. Naprawdę trzeba je mocno przekonywać do tego, że, że kiedyś świat tak wyglądał, że ich dziadkowie y, czy rodzice y, na początku swojego życia mogli żyć w ten sposób, tak? Ale ogólnie y, jakby reakcje są bardzo pozytywne, tak? Bardzo mi się to podoba. Niektóre kojarzą to, widziały też to u dziadków czy pradziadków w mieszkaniach, niektóre z tych, z tych rzeczy. Nie wiedziały na przykład, co to jest syfon, nie wiedziały, co jest prodiż oczywiście, bo tego się już dzisiaj nie spotyka raczej. Reszta raczej, raczej dawały radę odgadać, no wiadomo, te rzeczy są prostsze, brzydsze, no ale wyglądają podobnie do tych dzisiejszych, tak? No jeszcze pralka Frania, powiedzmy, tak? Większość dzieci wie, co to jest, ale mamy tą pralkę Frania z tym takim wyciskaniem na górze i to już jest zazwyczaj niespodzianka, do czego miało to służyć.
Jednym zdaniem dzieci mogły poczuć klimat P R L u i niczym Adam Słodowy zrobiły coś pożytecznego. Drugi tydzień ferii filia numer pięć Miejskiej Biblioteki Publicznej rozpoczęła od warsztatów, których tematem przewodnim był karnawał, dokładnie maski karnawałowe.
Dzieci otrzymały szablony do wycięcia i do ozdobienia. Dostały najróżniejsze tutaj takie ozdobniki, jakieś cekiny, Naklejki, piórka, także każdy mógł zrobić wymarzoną maskę karnawałową. Później oczywiście zawiązaliśmy wstążeczkę, gumkę i, i każdy mógł sobie od razu przymierzyć <laughs> na twarzy, czy, czy mu odpowiada.
Pomysły na maski były różne.
Moją maską karnawałową jest Kapitan Ameryka.
Mhm. Dlaczego akurat taka?
Y, No bo było moim ulubionym postacią z Avengersów.
Mhm. I do czego ci posłuży teraz ta maska?
No, chyba ją biorę na bal karnawałowy. Tak.
A gdzie będzie ten bal i kiedy?
Chyba u nas w domu.
Mhm. A pozostałym członkom rodziny też zrobisz takie teraz maski, jak już wiesz, jak to się robi?
Tak. Tak, chyba tak. Będę robił taką.
O, tu już masz gotowy szablon.
Tak, będę wycinał.
Alicja swoją maskę karnawałową zrobiła w ulubionych kolorach niebieskim i zielonym.
I to jest taka, w sumie taka po prostu maska, nie jest, że z jakiejś postaci, po prostu ozdobiłam sobie, że wzięłam niebieski i ozdobiłam jakimiś zielonymi elementami, tutaj takie kropeczki i tak, żeby po prostu było w moich ulubionych kolorach.
Zadanie, jak się okazało, było bardzo proste, ponieważ maski uczestnicy zajęć wykonali w bardzo krótkim czasie.
Dzieci często szybko robią, ale to nie znaczy, że od razu już jakby są skończone zajęcia. Często wykonują po kilka różnych wzorów, mają taką możliwość, więc jeżeli ktoś chce wykonać kilka masek, też jak najbardziej może to, to zrobić.
Zajęcia w filii numer pięć Miejskiej Biblioteki Publicznej w czasie ferii cieszą się zainteresowaniem ze strony uczniów, którzy na ten zimowy czas nigdzie nie wyjechali, choć pomysły i sposoby na jego spędzenie są różne.
W pierwszym tygodniu ferii był u mnie kuzyn, też byliśmy właśnie w bibliotece i robiliśmy roboty. Byliśmy też na bilardzie i w tym tygodniu idę na kręgle i na łyżwy.
A jeszcze są zajęcia tutaj w bibliotece w środę i w piątek. Przyjdziesz?
Mm, jeszcze nie wiem, zobaczymy.
A ogólnie można powiedzieć, że wypoczęłaś w te ferie?
Tak.
Chcesz już wrócić do szkoły?
No, średnio.
A, raczej w domu, znaczy w sensie wyjeżdżam auto do babci, albo gdzieś z babcią jedziemy, ale tak to, to raczej nie wyjeżdżam tak z rodziną.
Mhm. No i spędzasz tutaj jeszcze w bibliotece.
W bibliotece, tak.
Byłeś w poprzednim tygodniu.
Mhm, byłem.
Powiedz, na jakich zajęciach i co robiłeś.
E, Byłem na pierwszych zajęciach i robiliśmy e, z ko- kartonowych pudełeczek, robiliśmy roboty. Projekt robotów.
No i co się stało z tym robotem? Gdzie on teraz jest?
No, jest tam. O.
O, czyli na wystawce.
Tak.
Przed nami drugi tydzień ferii i jak je spędzisz? Też przyjdziesz jeszcze tutaj na zajęcia?
Myślę, że tak.
Ci, którzy nie skorzystali z zajęć Miejskiej Biblioteki Publicznej, mogą to jeszcze zrobić. Placówka przy ulicy Świętego Jana zaprasza w środę dwudziestego szóstego i w piątek dwudziestego ósmego lutego o godzinie jedenastej na ostatnie feryjne warsztaty.
W tym tygodniu proponujemy jeszcze zajęcia, oczywiście takie warsztaty inspirowane książką Ptasie wiersze.
W środę. Oraz ostatnie zajęcia, będzie to tak warsztaty malarskie, sztuka z książką, w troszkę innym formacie, nie przy stołach, ale przy sztalugach, także każde dziecko będzie mogło w inspiracji oczywiście literaturą stworzyć swoje takie małe arcydzieło.
Wstęp na zajęcia w filii numer pięć jest wolny.
Aktywny feryjny wypoczynek zapewnia uczniom, którzy nie wyjechali w tym okresie z Pabianic, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. W ofercie dominują zajęcia sportowe w formie turniejów. Jeden z nich, turniej piłki nożnej w formule otwartej, odbył się w Miejskiej Hali Sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzynaście na ulicy Grabowej. Na boisku walczyło w sumie osiem drużyn.
W dwóch kategoriach wiekowych, starsi chłopcy dwa dwanaście, dwa dziesięć i młodsi dwa czternaście, dwa trzynaście. Zarówno w roczniku młodszym, jak i w starszym mamy zgłoszonych po cztery zespoły, które grają systemem każdy z każdym. I na podstawie tych, tych meczów no, wyłoniona, wyłoniona zostanie klasyfikacja.
W każdej grupie rozegrano po sześć piętnastominutowych meczów. Grupę młodszą, w której walczyły dwie drużyny Włókniarza Pabianice i tyle samo G K S-u Ksawerów, wygrał Włókniarz pierwszy. Na drugim miejscu uplasowała się pierwsza drużyna G K S-u, a na trzecim drugi zespół z Ksawerowa. Czwarte zajęli piłkarze drugiego Włókniarza. W starszej kategorii wiekowej triumfowali futboliści pierwszej drużyny Orła Piątkowisko. Kolejne miejsca na pudle zajęły dwie drużyny Włókniarza Pabianice, w kolejności drużyna numer jeden i drużyna numer dwa, a na czwartym wylądował drugi zespół z Piątkowiska. Piłkarzy drużyn, które stanęły na podium, nagrodzono medalami w kolorach adekwatnych do zajętego miejsca. Dla wszystkich graczy organizatorzy przygotowali słodkości. W drugim tygodniu ferii MOSiR zaplanował jeszcze piknik sportowy w formie gier i zabaw oraz otwarte turnieje w tenisa stołowego i trójek koszykarskich, a na zakończenie w piątek dwudziestego ósmego lutego organizatorzy zapraszają o godzinie trzynastej do Lewityna na ognisko z pieczonymi kiełbaskami. Liderki tabeli grupy A z M K S-u Pruszków były rywalkami koszykarek Grota F N D F Automatyka w szesnastej kolejce spotkań rundy zasadniczej. Mecz rozegrano w Pruszkowie i raczej nikt nie typował innego rezultatu tego pojedynku jak wygrana pruszkowianek, po pierwsze dlatego, że do tej pory nie przegrały żadnego meczu, po drugie, że w pierwszym pojedynku w Pabianicach M K S pokonał Grota dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery. Na dodatek w meczu w Pruszkowie nie zagrały dwie zawodniczki Grota z pierwszej piątki, Magdalena Grzelak i Aleksandra Janiak.
Już po trzech minutach meczu gospodynie osiągnęły dziesięciopunktową przewagę dwanaście dwa. Podopiecznym trenera Piotra Rozwadowskiego udało się zmniejszyć ten dystans, ale pierwsza kwarta zakończyła się zwycięstwem pruszkowianek dwadzieścia trzy szesnaście. Tę siedmiopunktową przewagę gospodynie powiększyły po kolejnych dziesięciu minutach meczu do dwudziestu trzech oczek. Do przerwy M K S prowadził czterdzieści osiem dwadzieścia pięć. Po powrocie z szatni, podsumowując trzecią kwartę, była ona wyrównana, a nawet wygrały ją pabianiczanki, ale tylko jednym punktem dwadzieścia dziewiętnaście. Ostatnie dziesięć minut jednak należało zdecydowanie do pruszkowianek, które czwartą kwartę wygrały dwadzieścia jeden dwanaście, a finalnie spotkanie osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem. W meczu z M K S-em Pruszków najskuteczniejsza w naszej drużynie była Zuzanna Gortat, która zdobyła siedemnaście punktów. Dwucyfrowy dorobek zapisała na swoim koncie jeszcze jedna zawodniczka, Agata Kasprzycka, rzucając czternaście punktów. Do zdobyczy Grota dołożyły się jeszcze Kinga Sierakowska osiem punktów, Kinga Potraca zdobyła siedem punktów, cztery Amelia Canert, trzy Monika Morgiel i po dwa Dominika Rybarczyk i Nela Selak. Do zakończenia rundy zasadniczej pozostały jeszcze dwie kolejki spotkań. Pierwszą z nich Grot rozegra we własnej hali z A Z S-em Uniwersytetem Warszawskim w niedzielę drugiego marca o godzinie czternastej trzydzieści. Przypomnijmy, że mecz w stolicy wyraźnie wygrały gospodynie siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć.